W 1914.
Wieku.
Aha, 18.
Coś tu się kurwa nie zgadza.
W którym wieku wynaleziono internet?
Nie wynaleziono internetu chyba.
To jest kurwa ex z Wyrolexa, czy o co chodzi?
A co się z nim stało? Został odkryty?
Chyba, no.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski. Zapraszam na odcinek, w którym sprawdzimy, jak Polacy radzą sobie z wiedzą ogólną. Sponsorem tego odcinka jest Odoo, między profesjonalny lub Twoich urządzeń darmową do W opisie, a teraz zaczynamy odcinek.
Ameryka Północna.
Wymień wszystkie kontynenty.
Ameryka Północna, Południowa, Europa, Afryka, Azja. Czekaj, czekaj. Ameryka Północna, Południowa, Europa, Afryka, Azja, Australia i Antarktyda.
Ameryka Północna.
Arktyka.
Południowa.
Grenlandia to kontynent? Aha.
Europa, Afryka.
Nie, no dobrze powiedziałem Antarktyda. No co wy pierdolicie z tą Grenlandią? Na chuj wy mnie wprowadzacie w błąd.
Azja.
Australia się nazywa Australia i Oceania.
Australia, Oceania.
No. I jeszcze jedno, bo jest 7.
Nie, Ameryka...
Jeszcze jedno.
Nie, dobra.
Dobrze powiedziałeś. Australia, Oceania.
Dobra, i jeszcze Antarktyda.
No to dobrze powiedziałem, to na chuj we mnie wy wzbudzacie jakieś kurwa poczucie bycia debilem. Znaczy jestem debilem, ale to kurwa nie na takich łatwych pytaniach.
Jest.
Pięknie, mamy to. Na południu.
Arktyka.
Chodzi o coś, co też jest nazywane czasami największą wyspą.
Grenlandia jakaś?
Taki jeden z kontynentów, w którym ty żyjesz.
No Polska.
Afryka, Austria.
Afryka, Austria.
I Grenlandia.
Grenlandia nie jest kontynentem.
Mhm.
Wymień
A wiecie, co to jest Grenlandia? Czyją jest własnością Grenlandia? Danii, kochani, Danii.
wszystkie kontynenty.
O Boże święty! No co? Okej. Argentyna.
Dobra, piszecie teraz debile, bo ja tak powiedziałem, a tak naprawdę nikt z was nie wiedział, tylko ja to wiedziałem. Jak wy myślicie, kurwa, że stolicą Australii jest Sydney?
Co źle?
Północna, Południowa i Grenlandia. Nie,
Nie, Grenlandia nie jest.
No to na pewno będzie Antarktyka.
Nie ma takiego.
Antarktyka.
Co cofnij?
Co mam kurwa cofnąć?
Antarktyda i Arktyka.
Jeszcze.
I Arktyka.
Ile to jest 63 dodać
63 dodać 58, 60 plus 50 to jest 110, 121.
58?
118, 121.
Tak jest, bardzo ładnie.
130 coś. 140 coś.
Nie w tą stronę.
110 coś. 110, 111.
113.
Zieloni kurwa wabank!
111.
131.
Nie.
Nie.
111.
Przeliteruj pszczoła.
P, S, Z, C, Z, O, L, A.
P, S, Z, C, Z, O, L, A.
Super.
No P kurwa. Jakie kurwa B? No P! P jak Polska. Jakie... No, ale... Ej, dobra, ale wy jesteście debilami. Teraz czy wy tak serio piszecie? Nie, pszczoła kurwa zacząłem na by, idioci. Pszczoła.
P, R, Z, S, Z, C, Z, O, L, A.
Pszczoła.
Wow, to ten wyraz ma tam bardzo dużo rzeczy. Czy dasz radę poprawić?
Pszczoła.
Pszczoła?
No.
P, R, Z, S, S, Z, O, L, A.
P, R, R, Z.
Nie, no nie, to jest kurwa, ja nie wiem, nie wierzę w to kurwa, nie jestem w stanie tego pojąć.
C, Z, O, Ł, A.
P, S, Z, O, C, Z, L, A.
W którym roku koronowano Józefa Piłsudskiego?
Pszczoła. Nie koronowano Józefa Piłsudskiego, ponieważ nie był on królem.
Nie koronowano, bo nie był królem.
S.
Brawo.
1900 którymś, tak? Czy nie, nie, wcześniej.
1892.
No nie, nie. Ostatni król polski umarł trochę wcześniej.
1888.
A wiecie w ogóle, że Józef Piłsudski miał mega, mega, mega szacun w ogóle u na przykład Adolfa Hitlera? I Adolf Hitler chciał przyjechać na jego w ogóle pogrzeb? To taka ciekawostka historyczna. Czy był na jego pogrzebie? Ale nie było go chyba. Chciał, ale nie było go chyba, coś takiego. Był na pogrzebie? A, czyli był, a ja myślałem, że był, że chciał być, ale go nie było. No.
To nawet nie trochę wcześniej w takim razie.
Aha. 1862.
Ejku, nawet nie wiem, czy 1800.
Co tu kurwa lata? Co tu kurwa lata?
Czy jakieś inne?
No jak sądzisz?
Strzelam, że 1863.
W którym roku koronowano Józefa Piłsudskiego?
Nie koronowano Józefa Piłsudskiego, ponieważ Józef Piłsudski nie był królem.
1914.
Co to Pekin?
Pekin to stolica Chin.
Pekin? Miasto. Stolica Chin.
Tak.
Miasteczko.
<laughs> Tak, kurwa, gmina, kurwa.
Gdzie leży to miasteczko?
W Turcji.
Co?
W Indiach.
To jakieś Włochy.
W Japonii?
Agata chyba se lekkiego Joshua zajarała i ma bad tripa. W 20.
20.
Zgadza się?
W 21. Tu mnie zaskoczyłeś. W którym wieku? No XXI. No nie później.
No nie później.
No na pewno nie, bo nie było późniejszego wieku, kurwa, to tutaj się muszę z tobą zgodzić.
<laughs> Wcześniej.
W XIX?
XIX.
19.
W którym wieku wynaleziono internet?
1914.
Wieku.
Aha. 18.
Nie wynaleziono internetu chyba.
A co się z nim stało? Został odkryty?
Chyba, no.
W XXI.
Nie. Wymień trzy podstawowe stany skupienia.
Gazowy, stały i ciecz. Ciekły, kurwa.
Stały, ciekły, gazowy.
Ciekły. Ciecz.
Stan ciekły, stały, nie wiem, rzadki?
Nie.
Rzadki!
Pomyśl sobie.
Na rzadko to się dzisiaj kurwa robi trzy razy zestrało w moim pokoju. I jebie tu gównem.
Stały to jaki? Jak woda jest stała, to co z nią jest?
No co z nią jest? No stoi.
A co trzeba zrobić, żeby tak stała, a nie pływała?
A i tu jest, woda cały czas pływa. Nigdy nie stoi.
Stoi.
Kurwa, jaka ciekawostka, jak wyjebała nagle, to...
Ciekawostka.
Jak zmienisz
Ciekawostka, jeszcze to powiedziała, nie! Dziewczyno!
jej temperaturę.
No poważnie?
Bierz udział w wyścigu, wyprzedzasz drugą osobę. Na jakiej teraz jesteś pozycji? Temperaturę.
No poważnie?
Bierz udział w wyścigu, wyprzedzasz drugą osobę.
No na drugiej, ale to jakoś podchwytliwie brzmi. Ale też z jednej strony na przykład możesz powiedzieć, wyprzedzasz drugą osobę, że na przykład mówisz, że wyprzedzasz, no właśnie, czyli...
Kurwa, słuchajcie tego, rozkmincie to. Podchwytliwe teraz może być. Bierzesz udział w wyścigu, wyprzedzasz drugą osobę. I często jest tak, że na przykład nie mówi się, że druga to musi być pozycja, tylko jak ktoś o ciebie stoi, to na przykład mówisz, że jesteś ty i druga osoba. Na przykład z tobą w pokoju. Znajdujesz się ty i druga osoba. Kumacie? Że możesz być nawet 20, ale wyprzedzasz drugą osobę, czyli osobę, która po prostu była przed tobą, bo to jest inna osoba. Kumacie, że druga osoba, ale jeszcze tych... Kolejna osoba też jest na przykład... A dobra. Dobra, chuj was... Jesteście po prostu za głupi na moje rozkminy.
Na jakiej teraz jesteś pozycji?
No teraz ja jestem drugi.
Dobrze.
Mówiłem?
No to jestem na pierwszym.
Nie.
No na pierwszej.
I nagle wyprzedzasz drugą osobę.
Na przodzie.
No ale... Czyli...
<laughs> Ale dojebałyście.
Która pozycja?
Pierwsza.
Ja ogarnąłem? No właśnie! Druga osoba, inna osoba. To jest po prostu druga osoba. Kumacie? To jest inna osoba. Często się tak mówi, że druga osoba, nie, ona nie musi być druga w czymś, kurwa. Nie musi ona brać udziału w jakimś tym i nie musi się znajdować na jakiejś pozycji, tylko jest drugą osobą. Debile. Tylko że ja jestem, kurwa, za mądry. Przepraszajcie mnie teraz.
Nie.
Wyprzedzasz drugą osobę.
No.
Przedostatnia.
Nie.
Równoległa.
Prowadzącej.
Jak ten ziomek, ten, jak on się nazywa, ten kurwa Juicy Julie Fruits, kurwa, na TikToku. Przepraszacie mnie w tym momencie, albo zaczynam was banować. Widzowie, proszę was, ten soczek jest mega kwaśny. Proszę was, mi się może naprawdę coś stać. Dziękuję za gifta. Ja pierdolę jego, jakbym go kurwę spotkał. Ja pierdolę, nie? I jeszcze ludzie mu tam wysyłają serio kurwa gifty, nie? Jemu tam ludzie wysyłają gifty. Ja to oglądam czasem i ja po prostu siedzę przed tym telefonem, bo on mi wyskoczy, jak przeglądam TikToka i mówię, co jest kurwa nie tak? Mówię, jak to jest możliwe, że gość na takim czymś, kurwa, jeszcze ja pierdolę, nie? I tam na przykład 3000 osób siedzi. To jest w ogóle dla mnie, to już jest inne uniwersum, nie? Tylko że ci ludzie pewnie też siedzą tak jak ja, kurwa, siedzą i patrzą się w ten telefon i mówią, jak? Mówią, jak? Craze, dziękuję bardzo za suba.
Jestem na pozycji wyprzedzającej.
<laughs> Co to znaczy?
<laughs> Nie wiem.
Co jest pozycja wyprzedzająca? No wiesz, biegniesz w wyścigu i nagle wyprzedzasz drugą osobę. To która jesteś w wyścigu?
No nie wiem, czy jestem pierwsza, bo może ktoś jeszcze jest.
Nie jesteś.
No, to jest okej. I ona to rozkminiła właśnie w ten sposób, bo często się właśnie mówi, widzowie. Teraz wam wytłumaczę to, bo jeszcze tego nie kumacie. Czasem jest tak, że nie mówi się, że druga osoba to jest osoba, która musi być na drugim miejscu, tylko to po prostu może być inna osoba, czyli druga. Kumacie?
Przede mną, no to...
No jest.
Ta, to zajebiście.
Wyprzedzam drugą, jestem pierwszy.
Na pierwszej.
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 Jak wyprzedzam drugą osobę, to jestem na pozycji pierwszej.
Zależy, czy od końca wyprzedzam drugą od końca, czy...
Nie, normalnie, wyprzedzasz drugą osobę, która jest na pozycji drugiej w wyścigu.
Pierwszy.
Wyprzedzam drugą osobę.
No ale nie kumam czego, co im się dzieje, że oni myślą, że są pierwsi. Skoro wyprzedzają drugą osobę. Bo wiecie, o co chodzi. Możesz drugą osobę jakby wyprzedzić, jakby nie musi być to druga osoba w wyścigu. Tylko na przykład biegniecie i może być to po prostu inna osoba, czyli druga. A często na przykład możecie siedzieć z kimś w pokoju i mówicie, że siedzicie z drugą osobą. Kumacie?
No to na pierwszej.
No jak drugą wyprzedzam, to jestem pierwsza.
Ej, zamknij fiszę, bo już mówiłeś. Ej, zamknij.
Basket, koszyk.
Basket, koszykówka.
Basket, czapka.
Piłka.
Piłka?
Piłka.
Też boisko do koszykówki.
Czapka, taka z daszkiem.
Jakie miasto było stolicą Cesarstwa
No Rzym.
Rzymskiego?
Rzym.
Tak jest.
Kurwa, ale przez chwilę się w chuj wydygałem.
Grecja.
Nie, miasto.
A z czego ona się kurwa śmieje? Gada kurwa, wie, że gada głupio, jeszcze się cieszy kurwa.
Miasto? A, nie wiem, Ateny?
Nie wiem.
Nie ma stolicy.
Było takie?
No właśnie przez chwilę myślałem, że Cesarstwo Rzymskie nie miało stolicy. Też miałem to przez...
Zastanówmy się, czy mogło być jakieś miasto stolicą tego imperium, czy nie?
Nie chyba.
Było.
Nie wiem, Czechy?
Nie. Coś innego było stolicą Cesarstwa Rzymskiego. No dobra, skonfrontować cię z odpowiedzią?
Tak.
A wiesz, a byłeś w stolicy, czy wiesz, czy co jest stolicą Włoch?
No tak.
Co?
Nie, no nie wierzę w takie coś. Ja nie wierzę, że ludzie nie wiedzą, kurwa, w XXI wieku, co jest, kurwa, stolicą Włoch. No nie ma, kurwa, chuja, no nie ma chuja. Nie wiem, to dla mnie to są ludzie, którzy nie powinni zostać w ogóle dopuszczeni do możliwości, kurwa, użytkowania społeczeństwa, nie powinni mieć, kurwa, żadnych dodatków i nie powinni żyć z pieniędzy podatników, bo to jest, kurwa, to jest niemożliwe. Nie wierzę, kurwa, w takie coś. Nie ma chuja.
Nie, jednak nie wiem.
<laughs> Co jest większe, 3 czwarte czy 0,7?
3 czwarte, bo 3 czwarte, jeżeli weźmiemy jako liczbę, to jest 0,75. S.
3 czwarte.
O ile?
O 5 setnych.
0,05.
Super.
No 3 czwarte to jest 0,75.
No, czyli jest większe.
Czwarte.
Tak jest. O ile?
O 5.
To tyle samo.
Nie.
To jest to samo. A nie, 0, dobra, no to 3
3 czwarte. O ile?
O 1 czwartą.
Są równe.
Nie.
XD.
To jest to samo chyba.
Mm-mm.
Nie?
Jedno jest większe.
3/4.
O ile jest większe od 0,7?
0,2.
To jest to samo.
Elevator. Winda.
To
Co to jest?
No, winda, no.
brzmi jak jakieś polskie słowo. Elewator.
Czy jest coś jak słowo elewacja, ale to jest błędny trop.
Tak, tak.
A elevator, co może oznaczać?
Jakiś tramwaj mi...
Jakiś shaker, coś takiego?
Ta, uliczny dancer, kurwa.
Gdzie u kobiety znajduje się jądro komórkowe?
No, jak to się nazywa? Jądro komórkowe u kobiety znajduje się, kurwa, w jakichś drogach rozrodczych, w macicy?
No.
A nie! Bo kobieta ma komórkę jajową, a nie jądro komórkowe. Racja. Matiusz 47, dziękuję za 21 miesiąc suba. Dobra, macie rację, no macie rację.
No w każdej komórce.
Co? Ja pierdolę, dobra, to już było za mocne, ale jestem psem. Ale nie, kurwa, to ja spałem na biologii, jak ja miałem dwugodzinny sprawdzian na biologii, to traktowałem to jak 2 godziny snu. I się budziłem tylko, jak mnie baba, kurwa, prosiła, żebym się podpisał.
Brawo.
Dajcie mi spokój.
Macicy?
Gdzieś jeszcze? Albo czy tylko tam?
Nie rozkminiłem tego, jądro komórkowe, no mocne, to było mocne. Miałem 8% z biologii rozszerzonej, dajcie mi spokój.
Się wydaje.
Jest jeszcze inne miejsce. I to nie jedno.
Skąd ty to wiesz?
<laughs> Przygotowałem się.
Jądro komórkowe. W mózgu? Gdzieś?
No na pewno nie u ciebie.
Czy tylko tam?
A to jeszcze gdzieś? Nie, to podpuszczasz mnie.
W jaki sposób cię podpuszczam?
Co, ona się przemieszcza?
Nie.
No, ty masz syndrom wędrownego jądra akurat. Mój kolega kiedyś miał jądro w brzuchu.
Gdzie u kobiety znajduje się jądro komórkowe?
Nigdzie.
Gdzieś na dole.
W jajnikach.
Czy tylko tam?
Z biologii nie byłam aż tak dobra.
Mhm.
Nie wiem, gdzieś w macicy może? Jądro, chodzi o układ rozrodczy, tak?
Nie ma chyba.
Jest.
Gdzieś koło macicy.
Też. Czy w łokciu ma?
Wątpię.
No ma.
Jądro.
W uchu?
No nie. No
w nosie?
Nie.
Kto był prezydentem Polski tuż przed Andrzejem Dudą?
Bronisław Komorowski?
Bronisław Komorowski.
Tak jest.
Kaczyński.
Nie.
Przed Dudą? Nie mam pojęcia.
Czy ty wiesz?
Andrzej Duda!
Kaczyński?
Pan Kwaśniewski?
Tusk. Nie.
Nie, <laughs> nigdy nie był prezydentem.
Ten.
On był premierem.
Tusk był premierem.
Kaczyński. Nie.
Był jeszcze wcześniej, ale pomiędzy nimi ktoś był.
jeszcze.
Lech.
Co to meczet?
Meczet to jest świątynia osób wyznających
Ta czarna wygląda, jakby codziennie pytała o aplikacji Żabki.
Wyznających islam. Ta czarna wygląda, jakby codziennie pytała o co? O aplikację żabki. A nie, akurat z tego się nie ma co śmiać, ponieważ żadna praca nie hańbi.
Święty obiekt islamu. Znaczy no, miejsce modlitwy dla muzułmanów.
Tak jest, Ładnie nazwane.
Meczet to jest taka świątynia dla...
Ważne, że ktoś pracuje. Lepiej, że ktoś pracuje, niż kurwa patrzy, żeby mu na przykład, nie wiem, spadało z nieba w donatach, kurwa, i tylko odpala się, żeby kurwa, nie wiem, dostać z 5 zł donata.
Hindusów.
Meczet jest to kościół protestancki.
A już ci powiem, że to jest trochę powiązane na przykład z historią Imperium Osmańskiego.
Ja nie słyszałem o takim imperium.
No to jest taki kościół tylko prawosławny.
Zakolakow, dzięki za 13 miesiąc wsparcia już.
Drums, bębny. Drums, krewetka.
Jakieś skrzypce albo coś.
Nie, nie.
Droga?
Drums and bass.
Piosenka?
Nie wiem, drama?
Co to Jerozolima?
Jerozolima to stolica... A nie, Jerozolima nie jest stolicą Izraelu. Izraelu stolicą jest Tel Awiw. No to no już jest napisane, no dobra, ale po prostu chciałem się poprawić. A nie Tel Awiw? Tel Awiw jest chyba stolicą. Kurwa! A Tel Awiw czym jest? Gminą? Tel Awiw to kulturowa, ekonomiczna stolica Izraela, w której z pewnością nie można się nudzić. No i co, kurwa? Przepraszacie mnie teraz. Ale chuj mnie to, że kulturowa i ekonomiczna jest stolicą? Jest, kurwa. Będziesz się kłócił z tym, co jest napisane?
Miasto w Izraelu.
Tak jest.
Miasteczko.
Tak? Gdzie, w jakim kraju się znajduje?
W Jerozolimie.
Nie, nie. W jakim państwie?
A w jakim państwie?
Jerozolima to nie kraj.
Kurczę, nie ma pojęcia.
W takim na I.
Indie.
Ludzie, nie wysyłajcie 3 złote, weźcie myślicie z 5 złotych. Będziecie sobie dupę przecie tym 3 złotami. Ludzie, nie wysyłajcie 3 złote, weźcie myślicie z 5 złotych.
Nie, inne na I.
Indonezja?
Kurwa, miałem to zmienić w ogóle.
Nie.
Kraj w Afryce. W Afryce.
Gdzieś w Afryce, no.
Miasto w Palestynie.
I co tam się znajduje?
Dużo kościołów.
Tak, ale w całość, no, jako Jerozolima nazywamy czym?
Państwo to jest.
To jak się nazywa kraj, w którym mieszkają teraz Żydzi i mają swoje państwo?
Jeruzalem.
To Żydzi mają swój kraj?
Kim
Co za kobieta! Jak można tak powiedzieć? Naprawdę? Ja akurat jestem Żydem i się poczułem urażony w tym momencie. No nie.
Był Neil Armstrong?
Jakiej co?
Mieszkają teraz Żydzi, mają swoje państwo?
Jeruzalem.
To Żydzi mają swój kraj?
Kim był Neil Armstrong?
Astronautą.
Astronautą, pierwszym człowiekiem na Księżycu.
Super.
A Lance Armstrong to był rowerzysta.
Neil Armstrong to... A to nie była rakieta?
Nie wiem, on coś wymyślił chyba?
To nie była rakieta.
Co wymyślił?
Albo napisał jakoś... Nie, nie napisał książki.
Czy działa?
Ale może coś wynalazł chyba.
I co mógł wynaleźć?
Komputer?
Jakimś naukowcem?
I co
Internet mogła powiedzieć, że wynalazł.
wynalazł?
Siłę.
Siłę bym wynalazł.
Neil Armstrong, kim był, tak?
No.
Wynalazcą.
Co wynalazł?
Jakiś związek chemiczny.
Jak byś nazwała taką osobę, jej zawód?
Ten, co jeździ na księżyc?
Ten, co
Kosmita.
jeździ na księżyc? Jak to w ogóle jest nazywane?
No nie wiem, jakiś astronom.
Wsiada na motor i...
To była pierwsza osoba w kosmosie?
To był Yuri Gagarin.
On był tym nie wiem, jaka jest różnica między astronautą a astrologiem, ale chyba astronautą.
Ojej, kolosalna.
Astrolog to chyba... Astrolog to ten...
Co przepowiada.
A, to ten.
To ten. Janek miał 4 cukierki, Zosia miała 2,5 razy więcej cukierków od Janka. Ile cukierków mieli razem?
14. Łatwe.
14.
Big Win Aladdin Debil pisze 14 i się popisuje coś.
Super.
15.
10.
13?
4 razy 2,5, 8, 10.
Patryczek 837 i siedzisz dalej kurwa na odsiadce.
18.
Czyli 8,5 cukier, 9. Moja odpowiedź to 69 i przejdźmy do kolejnego pytania.
Grey, szary.
Ej, Dawid.
Zielony?
A, okej, zielony.
Szary.
Która gwiazda jest najbliżej Ziemi?
Księżyc.
Nie jest gwiazdą. Mars też nie jest gwiazdą. Jeszcze dużo większe niż
Polarna.
Satelity się zaliczają
Tak, satelity się zaliczają do gwiazd.
jako gwiazdy.
Najbliżej kurwa, najbliższa gwiazda jaka jest Ziemi to jest Whitney Houston. Debilu.
Proxima Centauri?
Jest jedna bliżej?
Księżyc.
Polarna, bo ją najwięcej widać.
Nie, jest jakaś, którą bardziej widać.
Spadająca gwiazda.
Ile gwiazd już
Spadająca gwiazda.
spadło na Ziemię?
Sporo, ale ostatnio mało.
nie, Żadna nie uderzyła.
Nie wiem, księżyc to gwiazda?
Nie.
Merkury.
Merkury nie jest gwiazdą.
A już nie został zmieniony?
Wenus?
To jest planeta.
Polarna? Albo księżyc?
Kim dla pana Tadeusza był Adam Mickiewicz?
Twórcą.
Twórcą.
Tak.
Konkurencją na rynku pracy.
Jak nazywa się największy zbiornik wodny na świecie?
Największy zbiornik na świecie? Ocean Spokojny.
To jest Pacyfik albo Ocean Spokojny.
Mocny jestem, co? Wiem, widzowie, ale jestem mega mądry. Tylko zgrywam głupiego, bo jest mi tak wygodniej. Kumacie? Jakby wykorzystuję ten aspekt w życiu w taki sposób, że ludzie myślą, że jestem mega głupi, ale jestem mega mądry, niż im się wydaje, bo oni mnie na pierwszy rzut oka biorą za mega debila. I ja to wykorzystuję, że oni mnie mają za tego debila i oni myślą, że mogą mnie wykorzystać, a tak naprawdę to ja zawsze wychodzę na swoim i to ja zyskuję, a oni tracą. Wykrzyknik donate.
Tak, i tak, i tak jest nazywany.
To było jakieś jezioro na pewno.
Gdzie się znajduje to jezioro?
Chyba w Rosji?
To jest ocean jakiś?
Tak, który?
Nie no, żeby kurwa powiedzieć, że największym zbiornikiem wodnym jest kurwa jezioro, to no, to ciebie kurwa w jeziorze powinni nie znaleźć.
Środkowy?
Jakbyś oczywiście wypłynął łódką na ryby.
Nie.
Nie.
Są większe zbiorniki.
O. Jakieś jezioro chyba, tak?
Nie, no są większe zbiorniki.
Jakiś ocean?
No, który?
Ocean Atlantycki?
Ale wstyd, ja pisałam maturę rozszerzoną z geografii.
No jak rozszerzałaś, to mogłabyś wiedzieć.
Zostawcie suba! Zostawcie suba!